Jak już być może wiesz, Ateny są stolicą Grecji i tym samym dla wielu świetnym kierunkiem na Erasmusa. Jeśli to także Twoja destynacja i już pakujesz walizkę, to jesteś w bardzo dobrym miejscu, gdyż przedstawiamy Ci ostateczny, niezwykły, niezastąpiony przewodnik dla studentów Erasmusa w Atenach.
A wy co, park sztywny? Hej, jak leci? Świetna kiecka, kochana.
Stop! Przerywamy transmisję, aby nadać ważny komunikat. Niedługo poprowadzimy webinar na YouTubie, gdzie przekażemy Ci wszystkie nasze wskazówki, jak znaleźć idealne zakwaterowanie na Erasmusa. Ale jeśli oglądasz to z opóźnieniem, nic się nie martw. Przewidzieliśmy taki przypadek, dlatego webinar będzie nagrany i będziesz mógł go znaleźć gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj. Ok, wracamy do wideo. To na początek zakwaterowanie. Jeśli zastanawiasz się, czy lepiej jest wybrać akademik czy prywatne mieszkanie, no to słuchaj. Powinieneś wiedzieć, że większość studentów wybiera jednak te prywatne zakwaterowania, ponieważ samych akademików w Atenach no nie jest za wiele. A jak już przy prywatnym mieszkaniu, no to gdzie najlepiej? Jakie są najlepsze obszary do życia w Atenach? Większość studentów szuka czegoś w pobliżu dzielnicy Exarchia. Jest to bardzo centralna dzielnica i znajduje się tam kilka przystanków metra. Więc wiadomo, łatwiej jeśli chodzi o komunikację i poruszanie się po mieście. I jak zwykle zalecamy Ci sprawdzenie, gdzie znajduje się Twój uniwersytet, abyś później łatwiej mógł znaleźć sobie jakieś zakwaterowanie, czy to pokój, czy mieszkanko, ale tak, żeby było jednak blisko Twojej uczelni, ponieważ miasto jest stosunkowo duże i nie chcemy, abyś spędzał dużo czasu w autobusach czy w metrze i tracił czas. Jak zwykle zalecamy Ci sprawdzenie dokładnie, gdzie znajduje się Twój wydział i uniwersytet, aby później łatwiej było Ci znaleźć mieszkanie w pobliżu. Jest to dosyć duże miasto i dlatego nie jest aż tak łatwo się po nim poruszać. A poza tym tu pod górkę, tam z górki, no ciężko tak na piechotę, to ciężko. Espinillo, Espiniljo, Distria to z kolei dzielnica, która znajduje się dalej od centrum. Inną znaną dzielnicą jest dzielnica Fu. Tam już znajdują się dwa uniwersytety i tą dzielnicę już bardziej się poleca dla studentów, którzy będą studiować w Atenach. Natomiast uniwersytet w Pireusie znajduje się już na obrzeżach Aten. Spokojnie, w Pireusie, ale to wciąż Ateny. I prawdą jest, że w okolicy właśnie tego uniwersytetu łatwo będzie Ci, jeśli chodzi o komunikację publiczną, przemieszczać się z jednego punktu do drugiego, ale wiadomo, będziesz daleko od centrum, a to zawsze strata czasu. I tak szczerze, to nie znajdziesz tam dużo jakichś studenckich miejscówek. No więc musisz sobie to przeliczyć, co Ci się bardziej podoba, co Ci bardziej odpowiada i wtedy wybrać najlepszą opcję. Kolejnym punktem, którego oczywiście nie mogło zabraknąć w żadnym z naszych przewodników, jest jedzonko.
Yummy, yummy, yummy! <laughs> Gastronomia tego miasta jest niesamowita i na pewno różni się od takiej naszej, wiecie, typowej polskiej zastawy z kotletem schabowym. <laughs> Także podczas Erasmusa będziesz mógł zanurzyć się właśnie w greckiej kuchni i poznać takie dania jak gyros. Jedno chyba z najbardziej popularnych dań kuchni greckiej. Zazwyczaj jest to kurczak lub wieprzowina po prostu na takim metalowym badylu to się kręci i obrabiają wtedy to mięso, no jak kebab, no nie? Taki podobny. Podaje się zazwyczaj w picie, osobno na talerzu lub na szaszłykach. Dolmades to danie pochodzenia tureckiego, składa się z liści winorośli nadziewanych mieszanką ryżu, mięsa mielonego i cebuli. Musaka jest to rodzaj lasagne, której składnikami są mielona jagnięcina, bakłażan i pomidory. Niektóre wersje tej potrawy także zawierają w sobie ziemniaki czy cukinię. Saganaki. Saganaki. Popularna przystawka składająca się z sera katalorifi.
Kefalotiri. <laughs> Falotiri.
Kefalotiri. I to można normalnie kupić w sklepach, gdzie na półkach ci pisze ser kefatoli. Grecki ser podobny do fety, zasmażany i podawany z cytryną. Suwlaki. Grillowane szaszłyki z mięsa wieprzowego lub kurczaka, zwykle podawane z pitą, warzywami i sosami, takimi jak tzatziki, czyli ten sosik taki jogurtowo-ogórkowy.
Impresowanie.
Imprezowanie, dokładnie. To, co powiedziała szefowa, imprezowanie w Atenach. Jeśli chodzi o imprezy w Atenach, to na pewno nie będziesz się nudzić, a jeśli lubisz sobie czasem wyjść na jakieś potańcówki, hulanki, drineczka, no to nie martw się, na pewno znajdziesz tutaj wiele opcji. Panuje tutaj świetna nocna i studencka atmosfera, a obszar, który możemy Ci polecić, to dzielnica Gazi. Idealna dzielnica, żeby znaleźć swoje własne miejscówki, kluby i bary, a wśród nich takie jak Penthouse, Lohan czy Gazi View. To właśnie tam będziesz mógł znaleźć wiele studenckich imprez i także w tym dla Erasmusów. Przy wielu okazjach studenci także wychodzą poimprezować do barów przy plaży. I są to takie bary jak Bolivan Beach Bar, Acanthus Summer Club czy Peñarrubia Lounge. Jeśli chodzi o koszty życia w Atenach, no to wiadomo, jest to turystyczne miasto, a to za sobą niesie, że może nieco Cię skubnąć z kieszeni i na pewno ceny mogą być wyższe niż w innych częściach Grecji. Ale mimo to możemy powiedzieć, że koszty życia nie są aż tak wysokie, chociaż wiadomo, największą częścią Twoich wydatków oczywiście będzie zakwaterowanie. Ale jak zawsze mówię w Erasmus Play, jak poszukasz z wyprzedzeniem, to na pewno coś się znajdzie i będzie to też na pewno taniej niż czekanie na ostatnią chwilę, nie? Aby dać Ci jakiegoś rodzaju przybliżenie, wyobrażenie, obraz tego, ile może kosztować Cię wynajęcie pokoju w Atenach, to będzie to koszt mniej więcej od 300 do 350 euro. Wiadomo, że do tego będą wychodzić takie wydatki jak wypoczynek, transport, imprezy, ewentualne podróże, no i także taki typowy koszyk na zakupy, czyli to, co będziesz potrzebować na co dzień z supermarketu. Ale mam za to dobrą wiadomość. W Grecji studenci mogą liczyć na bezpłatne, za darmo, gratis, wyżywienie na uczelni. Więc możesz zjeść jakieś śniadanko czy lunch zupełnie za free, pokazując tylko swoją legitymację studencką. Jeśli chodzi o miejsca, których nie możesz przegapić w Atenach do zwiedzania, to pamiętaj, że Ateny są miastem z kilkuwiekową tradycją i historią. Więc podczas Erasmusa zalecamy Ci zanurzenie się w tym właśnie antycznym świecie, pełnym, jak już powiedzieliśmy, kultury, historii i sztuki, a także stanowisk archeologicznych. Niektóre z najważniejszych miejsc, których nie możesz przegapić, to Akropol w Atenach. Jest to najprawdopodobniej najważniejsze i najbardziej znane miejsce w Atenach. Ten starożytny kompleks architektoniczny obejmuje Partenon, świątynię Atenenikę i Odeon Herodesa Atticusa. Plaka, historyczna dzielnica wąskich uliczek, restauracji, placów, sklepów, więc też jakiegoś dnia w wolnej chwili możesz się tam poprzechadzać. Agora Ateńska. Dawniej było to polityczne i społeczne centrum Aten, główny rynek. Można tutaj odwiedzić na przykład świątynię Hefajstosa, Stoa Tallosa i zwiedzić ruiny starożytnych budynków. Muzeum Archeologiczne w Atenach. Jest to najważniejsze muzeum greckiej archeologii na świecie, w którym możesz podziwiać bogactwo artefaktów antycznych. Plac Syntagma, jeden z najpopularniejszych placów w Atenach. To tam właśnie znajduje się parlament, a co godzinę, o pełnych godzinach, możesz zobaczyć zmianę warty. Chociaż Ateny są niesamowitą destynacją i wspaniałym miastem, zalecamy Ci, abyś jednak wykorzystał podróżniczo tego Erasmusa i poznał całą Grecję. Prom jest jedną z najlepszych opcji poruszania się z Aten, zwłaszcza jeśli chcesz podróżować na wyspy. Wszystkie promy odpływają z portu w Pireusie, ale po samej Grecji możesz poruszać się także pociągiem. Wygodnie i ekonomicznie. A jak chcesz jechać jeszcze dalej, no to śmiało w samolot. Lotnisko w Atenach ma połączenie z blisko 50 liniami lotniczymi oraz loty do ponad 100 miejsc docelowych, więc na pewno znajdziesz wiele opcji podróżowania i to w całkiem przyjaznych cenach. Niektóre miejsca, które polecamy odwiedzić będąc w Atenach na Erasmusie, to Delfy. Około 2 godzin drogi od Aten. To miejsce zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jest to również jeden z najważniejszych zabytków Grecji, obejmujący ruiny antycznego sanktuarium poświęconego Apollinowi, gdzie także funkcjonowała wyrocznia delficka. Santorini, jedna z najpiękniejszych greckich wysp, znana z kultowych zachodów słońca i zapierających dech w piersiach widoków. Meteory, klasztory zbudowane na szczycie impresjonującej formacji skalnej. Olimpia, miejsce znane z tego, że odbywały się tam Igrzyska Olimpijskie. Możesz odwiedzić Muzeum Archeologiczne, starożytny stadion lub Sanktuarium Zeusa. Mykonos. Wyspa ta słynie przede wszystkim z życia nocnego, ale także z plaż z krystalicznie czystą wodą. A no właśnie, i wreszcie, jeśli dotarłeś tak daleko, nie możesz wyjechać na Erasmusa do Aten bez kilku wskazówek od Erasmus Play. Po pierwsze i najważniejsze, złóż wniosek o Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego, tak zwany EKUZ. Pamiętaj, by zrobić to z dużym wyprzedzeniem. Po drugie, pobierz aplikację Erasmus Play, aby poznać innych Erasmusów jadących do Aten, tak jak Ty, w tym samym czasie. Zostań członkiem stowarzyszeń studenckich w Atenach, ponieważ często to właśnie oni organizują jakieś eventy albo imprezy tylko dla Erasmusów. I na koniec inną bardzo przydatną aplikację, którą polecamy Ci na Twojego Erasmusa w Atenach, jest Oasa, w której można znaleźć informacje o trasach autobusowych, o rozkładach przejazdu oraz przystankach autobusowych w Atenach. To już na do widzenia. Mamy nadzieję, że ten filmik okazał się pomocny. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć na dzwoneczek, aby zawsze być z nami na bieżąco. Na dole w opisie znajdziesz nasze inne media społecznościowe. A tymczasem do widzenia, asystencie. Na razie!